Wyglądasz trochę.
A ty jak debil z TikToka.
No ty kurwo jebana z Barceloną, widzisz, jedyne co możesz zrobić, jedyne co możesz zrobić, patrz, wyobraź sobie, że te piłki to jest hierarchia kurwa w La Lidze, jesteście kurwa na samym środku.
No ale coś cię prujesz, ruro. A wyobraź sobie, że to jesteś ty i spotykasz mnie.
No, no i właśnie tak się dzieje, bo mój kutas wchodzi ci do dupy i kurwa na niego siadasz.
Jesteś złamana, jesteś złamana. Jesteś złamana,
Złamany,
Twój stary
dziewczynko, się prujesz.
złamany, złamany, złamany to ty
napierdala, dwa
Ruro z
masz wzrok, debilu jebany,
złote.
TikToka.
Zaśpiewaj, a
dlatego w okularach
Pruj
nie jęcz.
chodzisz.
się, ruro z TikToka, byś zobaczył, jak to pieśń.
No ruro, rurę to ci do dupy kurwa wsadzali, żebyś odpływ miał, bo siku kurwa robić nie potrafiłeś.
A skąd jesteś?
Z Bydgoszczy jestem, z Bydgoszczy jestem, a co?
Na, na internet. A możemy się spotkać w stolicy?
No spotkać, co kurwa, przyjaciół szukasz? W Simsy se kurwa zagraj, tam znajdziesz przyjaciół, nie będziesz się ze mną spotykał.
Ale co się prujesz, rurę, nie będę się do ciebie pruł, tylko możemy wyskoczyć.
No, co, kobiety nie masz, żeby się na randkę spotkać, ze mną się chcesz spotkać? Ty się kurwa sam ze sobą spotkać nie potrafisz w lustrze, bo nic kurwa nie widzisz, krecie ślepy. Weź, tą piłką se w łeb pierdolnij, będziesz jak Barcelona, będziesz na upadku.
Możemy się, mo- możemy się, sp- możemy się spotkać, się ustawić.
Twoje zdrowie, wesołych świąt.
Lamusie, żelusiu, ty, pedale.
Ty kurwa debilu jebany, kurwi kłaku pierdolony.
Z- Ale co ty? Prój się w internecie, a zobaczymy jak się...
No, prój, prój, prój.
Pedałku, ty.
Nie mów tak do mnie, naprawdę.
Bo co, bo widzowie ci, widzowie ci napiszę.
Naprawdę, weź, weź, przestań, przestań.
Ile ty ważysz, chucherko?
Wyglądasz kurwa jak rozrzutnik do gnoju i się unosisz.
Ile, wywa- ile ważysz, chucherko?
sześćdziesiąt osiem kilogramów, a co? Jakby ci to sześćdziesiąt osiem, jakby ci to sześćdziesiąt osiem kilo chuja na czole położyło, to by ci się rów mariański kurwa otworzył.
sześćdziesiąt osiem kilo? To ta...
Od oka kurwa po potylicę.
Obiecujesz... Obiecuję cię, że jak cię spotkam, to będziesz przepraszał.
Obiecuję cię, no widzisz, od tych kurwa, od tego pakowania, na, od tego pakowania to ty nawet się wypowiedzieć dobrze nie potrafisz.
Obiecuję ci, no dobrze, obiecuję ci, obiecuję ci. Obiecuję ci, dobrze, przepraszam, pomyliłem się.
No, no i bardzo dobrze, przepraszam kurwa, znasz hierarchię, pan mówi, debil słucha.
Obiecuję ci. Nie, jestem kulturalny, ty cioto się prujesz, pedałku z grzyweczką i będziesz się napinał.
Nie jesteś kulturalny. Jestem kulturalny, a dwie sekundy później mówisz pedałku. Sorry, starego tu nie przedstawiaj, starego nie wytaczaj na pole bitwy.
Będzie... Na...
Twój stary to nie pistolet, tego nie potrzebujemy.
Po pierwsze, po pierwsze, po pierwsze, nie wychylaj się przed szereg.
Po pierwsze chuj ci w dupę, po drugie jesteś brzydki, po trzecie kibicujesz Barcelonie, więc upadasz tak samo jak ona, więc na kolana i do pana.
Po... Nie, nie przerywaj mi, masz, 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 masz kulturę, masz kulturę, masz kulturę.
Nie mam kultury, bo śmieciem jesteś garbatym.
No to won lamusie na liścia, a nie będziesz się pruł, a nie będziesz się pruł pedałku, grzyweczko, blondyneczko.
No, bo na liścia, na liściu to ty kurwa piknik ze starym kurwa robisz pod Biedronką. Czekacie kurwa aż otworzą, żeby wojaka kupić o szóstej rano.
<laughs> Ale śmieszne. Rób mi tapa, to cię połamę przy kolegach twoich wszystkich po kolei.
No, połamiesz, połamiesz, ty się kurwa zęby połamiesz, ty se zęby połamiesz jak danonka będziesz jadł.
sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt, no próbuj się dalej, lamusie, zero kultury, śmieciu, że się ktoś ogląda.
No. No. Jebał cię pies w dupę.
Pedale ty. No próś, o nie, bo cię w dupę, ty kurwa pedale, co? Przypomina ci się wczorajsza przygoda, co?
No nie, no mówię, że cię pies w dupę jebał i tobie się przypomina.
No mi to mi się przypomina, ty.
No jak ci pies chuja do dupy wsadza, też takie miny robisz.
Kurwa, lamusie. No toż takie miny robisz, ale napinacz, ty, sześćdziesiąt osiem kilo, żywy, ty, sześćdziesiąt osiem kilo.
No mówię, no, czy ty widziałeś kiedyś siebie w lustrze? Naprawdę widziałeś? Weź ty się kurwa naprawdę nie, strzyk, nie strzykaj tymi strzykawkami po dupie, bo ci odwalać zaczyna.
sześćdziesiąt osiem kilo. Ty, sztywne sześćdziesiąt osiem kilo.
No odezwał się Ulana kurwa.
Sztywne sześćdziesiąt osiem kilo.
czterdzieści osiem kilo, ty. Ale jestem zabijaka.
Jesteś ulaną kurwą. Ej, w sumie mógł, byłbyś dobrym koszem na śmieci, bo dużo się do ciebie zmieści.
Osiedlowy zabijaka. Zabijaka. Zabijaka z YouTube'a. Ej, ale teraz typów mamy ty. Pedałku, myśmy się spotkali. To pierwsze co.
No, spotkalibyśmy się, spotkali.
Ale nie przerywaj mi.
Ty się kurwa z pociągiem czołem możesz kurwa spotkać.
No i... Nie przerywaj mi, szczylu zafejdany.
No, ty kurwa, no, smrodzie niemyty. Muminek się naoglądał i parodiuje, kurwa.
No, tu się wijam tutaj. Nie, twojej matki pedale zszrogowaciały w bidulu.
Torebkę se jeszcze kurwa załóż na bark, będziesz jak ta Muminkowa wyglądał. Tylko okulary zdejmij, bo jak kret trochę teraz przypominasz.
No to wyjdź. Spod... O Jezu, no jak krętło. Widzowie ci piszą, ciśnij go, to...
No, waga bije, waga bije. Wiesz co? Ty masz kurwa większą wagę, ja też mam wagę. Przyjdę ci kurwa z wagą i ci tą wagą kurwa łeb rozpierdolę.
Przecież jakbyś ty, ty byś to podniósł, ty podniesiesz w ogóle wagę, pedałku, zergowaciały, pedale?
Podniosę wagę, podniosę.
O, jeszcze coli się napi, ty, bo jestem
Dobrze.
Pixon, trzy złote.
prestiżowy, mam kole, kurwa, za cztery złote, ty...
Siema idolu, pozdrowisz?
Debilu jebany, dwadzieścia kurwa sekund temu też kole piłeś.
Nie, nie piłem coli.
No to kurwa, no nie piłeś.
Patrz.
Udowodnić ci? No, udowodnić ci, udowodnić ci.
No ty kurwa, biedaczku.
No ty kurwa ślepy, ślepy krecie, nawet nie wiesz co pijesz.
<laughs> Lamusu. <laughs> Cioto zwykłe, jesteś takim, wiesz...
No. Chciałeś być jak Kubańczyk, ale ci nie wyszło.
Ale nie musi być Kubańczyk, bo jak...
Jesteś kurwa Kubańczykiem po roku w Rosji.
Wiesz, wiesz co mnie, wiesz co mam jedyne wspólnego z Kubańczykiem?
Okulary.
Nie, wiesz co mam jedynego wspólnego z Kubańczykiem?
Okulary.
Że ją cię lamusie połamał w sekundę jak zwykłego nigera, murzyna typowego.
Ale no widzisz, i to cię różni od Kubańczyka. Kubańczyk ma szacunek do ludzi z innych, z innych kontynentów, a ty nie masz.
I ty, mówi to osoba, która wcina mi się w zdanie, mówi to os...
No i mówi to osoba, no kurwa, do ciebie śmieciu garbaty nie będę miał szacunku, bo jak na ciebie patrzę, to mi się chce kurwa plunąć na to czoło. Debilu jebany. No, co ty, co ty kurwa chcesz teraz udowodnić, że słuchawki podnosisz? Taki kurwa siłacz, a, a słuchawkę kurwa w dwóch rękach musi trzymać. No, dawaj w jednej, dawaj w jednej.
Co ty byś... Ale co w jednej ręce?
No, w jednej ręce to ty kurwa fiuta starego trzymasz.
Jedno, jedną ręką to cię, jedną ręką to cię podniósł ty chudorlaczku.
No, no, no. Jedną ręką to ty ziemniaki ubijasz, kurwa, na drugie danie do kotletów.
Patrz. Pokażę ci sobowtór, twoje, twój sobowtór?
No, ja ci pokażę twój, o, patrz.
Masz, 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 twój sobowtór.
To jest twój sobowtór, śmieć, bo, bo nadajesz się też do tego.
Czekaj, czekaj. Twoja matula do mnie pisze.
A, a, ale z tą, wa- z tą wagą to ty chciałeś być chyba jak Oliwka Brazil.
Ej, twoja tu, matula mnie do domu zaprosiła. Halo, co tam?
O, nareszcie, nareszcie, kurwa, łóżko pokazałeś.
Ty, matula mnie zaprosiła, twoja na chatę.
Nie, no pokazałeś swoje łóżko, tam śpisz, tam łeb wsadzasz, kurwa, i nurkujesz.
Masz moje łóżko, no i co? Masz.
No, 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 no widzę i, i nie tylko rozpierdol w głowie, ale też na łóżku.
Masz moje łóżko, no i co? No i co, że na łóżko, a ty masz rozpierdol w chałupie i co?
Czy ty widzisz jakiś rozpierdol? To jest wszystko na swoim miejscu.
No ciebie widzę, frajerze bity.
Choinka. No mnie wi... No, ty, no to jednak, jednak widzę, jednak widzę, że kreta olśniło.
Na, <laughs> krętą lśniło na pinaczu. Chodź, spotkamy się i wyjaśnimy to sobie, jak tak jesteś cwana.
Mówiłem, spotkać to się możesz kurwa czołem, czołem z pociągiem.
Chodź, no ale nie, chodź. Ale dobrze, ale wiesz, na Omegle to się każdy może wrócić. Chodź się spotkamy, zobaczymy, czy jesteś taka cwana.
Ale ty z matką rozmawiasz, że mówisz cwana?
Nie, no ale ja ci, nie, do ciebie mówię, no jesteś tak...
No, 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 no to kurwa, no to formułuj normalnie zdania. Formułuj kurwa słowo w dobry sposób.
Napin...
Poprawna polszczyzna.
Czy jesteś w stanie się ze mną spotkać?
Słownikiem bym cię w łeb pierdolnął, byś się mówić nauczył.
Czy jesteś w stanie ze mną się spotkać i się sprawdzić?
No. Sprawdzić, sprawdzić, co ty się chcesz sprawdzać?
No, ale odpowiedz, odpowiedz na pytania, nie wiem, przy, nie jakiś...
Sprawdzić to ty możesz sprawdzić, sprawdzić to ty możesz swoją wiedzę.
I tak, panowie, zachowuje się obsrana osoba.
Nie, nie, tak się nie zachowuje obsrana osoba.
Wielki youtuber, wielki streamer.
Tak się zachowuje osoba, która nie potrafi sobie słownie poradzić i próbuje teraz udowodnić, że o, bo ważę osiemdziesiąt pięć czy dziewięćdziesiąt kilogramów i typa połamę. No dobra, dobra, przyjdę, przyjdę kurwa z Mariuszem Pudzianowskim, zobaczymy, czy będziesz taki cwany.
dziewięćdziesiąt to... To przyjdź z Mariuszem Pudzianowskim, obaj na liścia spadniecie.
No, no i zobaczysz, zobaczysz, ci kurwa, ci z głowy karpia zrobi.
<laughs> Tu masz liścia.
Karpia trzeba ogłuszyć. O, tak ci zrobi. Albo z Soldiciem przyjdę, zobaczysz, kurwa, mój brat Soldić ci najebie jak Mamedowi Khalidowi.
Tak to ty bije. To przyjdź z... Jedyny, twoim bratem jedynym kto jest to Paweł Pogba, lamusie, zamknij dziurę.
No. No. Twój brat, kurwa, występował w Rolnik Szuka Żony, dalej nie znalazł.
Się plujesz, frecie. To co, spotykamy się czy nie? Jeden na jeden, może.
Wracaj do zoo, typie, wracaj do zoo.
Spotka- ale spotykamy się czy... Oj, obsrane badejki, widzowie, obsrane badejki. Co, lamusie, spotykamy się?
Naprawdę przyjaciół szukasz, nie? Ja wiem, że jesteś, ja wiem, że jesteś ulaną kurwą, ja wiem, że jesteś ulaną kurwą i próbujesz znaleźć przyjaciół.
Czy masz obs- obsrane badeje? Widzowie, widzowie, obsrane badeje. <laughs> Widzowie.
No napisz, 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 no. Widzowie, no debil, no to jest kurwa debil, to jest debil. Dobra, ja, ci, ja cię wyciszę i idę herbatę dziecku podać. Poczekajcie, popatrzcie się na tego śmiecia, czyli no nie będziecie na niego patrzeć, zaraz wrócę.